Stop! Co podlega degradacji? Pakuj w brąz do segregacji. Resztki jedzenia, obierki warzyw czy zwiędłe kwiaty. Wszystko to są bioodpady, które powinny trafić do brązowego worka lub kompostownika. Dbanie o odpowiednią segregację tych odpadów pozwala na ich kompostowanie, dzięki czemu powstaje naturalny nawóz, który użyźnia glebę. Pamiętaj, żeby do brązowego worka nie wrzucać mięsa, kości, tłuszczów ani olejów, gdyż mogą utrudnić kompostowanie. Takie odpady należy wrzucać do worka czarnego na odpady zmieszane. Dobra segregacja bioodpadów pomaga ograniczyć ilość śmieci na wysypiskach i wspiera ekosystem. Pamiętajmy, segregacja to początek drugiego życia.